Na łebka osiemdziesiąt, nie?
Dawaj mi, da, daj tą stówę, daj tą stówę.
Mm. Co to było? O, rybki nie ma.
Nie ma go chyba, co?
Dobry.
Czekaj, czekaj.
Dobry.
Ej, ona popływa? Wody. Gdzie to potem? Nie ma szans, że ją złapię. O, bo. Dobrze biorą rybki?
Wow, was that aliens?
Panowie.
Tak, tak, no zajebiście.
Dobrze.
Dzisiaj tutaj chyba dobry pływ jest, kurwa. Śledzie napłynęły z zachodu.
Hm. Kur... Ale nie fort. Ale to wzięła.
Ej, kurwa, zaczepi, zaczepili mnie i chcieli hajs.
Mordo, jak ja już dziesięć śledzi wyłowiłem.
Ej, daj trochę.
Stary, jak to idzie?
Chyba dobrze biorą te śledzie.
Idzie kurwa, idzie, no normalnie mówię wam, jest zachodniowy pływ kurwa śledzi afrykańskich. Kumacie, to śledzie kurwa na, zapierdalają de, dzisiaj do Ameryki, więc trzeba łowić.
Ta, ta.
Trzeba, trzeba.
Dzisiaj nie ma przebacz, rybę trzeba złowić.
Stać na molo na przebacz.
Co?
Tylko co? Ole, pom.
Witam, witam.
Witam truskaweczkę.
Ja zdrowie pyta.
Siema.
Mam pytanie, macie pożyczyć kromkę chleba?
Kurwa, czekaj, bo ciągnę.
Ja też.
O kurwa.
I faktycznie to łoso...
Halibut.
Najebałbyś mi się
Na śledzia.
To śledzie.
No kurwa, Ja mu chuja mogę
Nie no, kanapki nie mam, stary.
Kurwa.
zrobić.
Średnio, średnio.
Wędkę mi chyba
Kurwa, dawaj. Dam ci stówkę, tylko napierdolisz.
Co w tej wodzie to
O kurwa.
Na porwaniu.
Nie no, ale łatwo. Stary. Opłacało się tu przychodzić.
Jak tam panowie? Biorą dzisiaj?
Biorą, biorą.
Biorą, biorą.
No, to git.
Macie może nóż?
Zaraz burza, co nie?
Ta.
Ta. Cię pierdyknie, uciekaj lepiej. Co to zaraz jest? Ile policjantów na służbie, nie?
O, witamy. Co tu się dzieje?
Mam córkę?
To cóż to za zgromadzenie?
Pan go nie słuchał.
To ci, to ci na B.
Kurde, tam.
Nie.
O kurwa, serio?
Sorry.
O Jezu, ile...
Nie.
Numer buta.
Ale najlepsze jest to, że ja trafiłem, ale on nie otworzył się.
Nie, niech pan go nie słucha, niech pan go nie słucha, on kłamie. On całe życie kłamie, wie pan o co chodzi.
Trafiłem, było czerwone na tym, nie widziałeś.
Ale ja nie kłamię, przydałaby się stówka.
Słucham.
Chłopie, dorsza mam.
Dwie stówki. Już tak średnio, bo biedny bardzo jestem.
Nagrywa to o kurde.
Stówkę? Tak, stówkę mogę rzucić.
Ale biorą na tym na molo.
Kurde, no
Potrzebuję panowie jakiegoś infa?
Co my kamienie.
Proszę bardzo.
Trzeba
Jo, jakie info?
Ej, potrzebujecie cardilera albo jakąś broń białą?
Spoko.
Nie. Ale potrzebuję dwie stówki albo stówkę, bo na alimenty potrzebuję.
A ja...
Ma ktoś zarzucić?
O, to ten, to ten. Ja ci już dałem.
Stówkę dwie?
Mi?
Kiedy ty mi dałeś?
Nie, nie sobie. Temu białemu.
No, ale
No stówkę to ci łeb
Dwie stówy.
mi jeszcze nie, mi jeszcze nie dałeś przecież.
odjebę.
Ma ktoś stówkę dać?
Nie.
A nie.
Kurwa, na wędkę cię stać na dwie stówy, na stówę nie stać, żebym kurwa alimenty spłacił, kurwa, na córeczkę moją kochaną.
A jest chora?
Ja mam chorą cór chorą córkę, mam, pomóżcie, dajcie dolara.
To do roboty.
Chodźcie na molo, bo ryby biorą jak porąbane.
Ty kurwa, jesteś w wieku mojej córki pewnie, co ty pierdolisz, kurwa, jak ty masz mieć córkę? To by ja pewnie jeszcze nie rosną. Dobra, idę stąd.
O, dorsz.
O, ale se skoczył.
Ale zdenerwowany tamten pan.
Ile chłopa.
Słychać jakby co.
O, pływa tam jeden w wodzie.
Zimno jest, on jeszcze pływa.
I nagrywa mi się to? Uf, nagrywa. O!
Ja trafiłem jakby co.
Dobra.